Cześć, z tej strony Damian H K Drozdowski i witam Was w kolejnym odcinku podcastu Common Sense, czyli Zagrajmy w Paupera. W dzisiejszym odcinku chciałbym porozmawiać na temat mety, która aktualnie jest w Pauperze i przyjrzeć się jej w sposób bardzo subiektywny. Nie będę tutaj robił jakichś meta-analiz, nie będę się odnosił do jakichś procentów obiektywnych, będę mówił stricte subiektywnie o tym, co sądzę o aktualnej mecie, zwłaszcza w perspektywie ostatnich dwóch miesięcy oraz to, co uważam, że się zadzieje w najbliższym czasie, jeżeli chodzi o metę do marca, czyli prawdopodobnie momentu, kiedy będziemy zastanawiać się, czy w Pauperze są potrzebne jakieś bany, czy nie. Na ten moment, jeżeli chodzi o statystyki czy ilość deków, które biorę pod uwagę, to tutaj do pomocy korzystam ze strony M T G top osiem kropka com i tutaj w zakładce Paupera korzystam z opcji ostatnie dwa miesiące. I tutaj jeżeli chodzi o agrodeki, to na topce jest tak, Kuldota, która ma czternaście procent meta share. I teraz jeżeli chodzi o Kuldotę, to powiem szczerze, że Kuldota w żaden sposób mnie nie ciekawi. Jest to klasyczne red aggro deck, które jest praktycznie w każdym formacie. Ten deck się niczym szczególnym nie wyróżnia. Moim zdaniem ma tak wysoki meta share ze względu na głównie gry online, gdzie jednak jest szybkim deckiem, gdzie jest deckiem, który bardzo łatwo potrafi gra-, po-, po-, ułatwia granie na M T G O ze względu właśnie na to, że można szybko zakończyć gry, szybko zdobyć ewentualne pucharki, jest zupełnie inne przełożenie na czas i na działanie i zupełnie też inaczej to wygląda, jeżeli chodzi o granie w papierze. Jeżeli chodzi o Kuldotę, to mam takie poczucie, że Kuldota jest dobrym deckiem w grze pierwszej. Natomiast w grze drugiej, po sideboardzie i w grze trzeciej, no to jest takim deckiem średnim. W sensie tam Kuldota nie ma takich kart, które wyciągałyby sytuację z y, trudnych momentów. Tutaj okej, wiadomo, im więcej, im więcej się gra red deckiem, tym więcej, tym lepiej się też podejmuje decyzje, ale to jak w każdym decku. Natomiast chodzi mi o to, że jednak Kuldota mm, przyciąga też swoją prostotą. Z tego względu, że jak są większe turnieje, gdzie jest na przykład, nie wiem, siedem osiem rund, to wielu graczy wybierze Kuldotę ze względu na to właśnie, że jest szybka i dobra. I to sprawia też, że czasami ten, em, Metagaming jest trudny, bo Kuldotha trochę przysłania ten obraz. Ostatnie turnieje, też większe, nie pokazują, żeby Kuldotha była jakoś wyjątkowo mocna, żeby była w jakiś sposób nie do pokonania czy zagrażająca dla mety. Więc tutaj, jeżeli chodzi o Kuldothę, raczej bym się nie spodziewał jakichś banów, e, raczej bym się nie spodziewał, że Kuldotha będzie jakimś bardzo opresyjnym deckiem. Natomiast na pewno e, natomiast na pewno jest to taki moment, że Kuldotha no, musi być w mecie. Jakby tutaj trudno jest mi sobie wyobrazić format, w którym nie ma silnego red decku. E, Jest to pewien sposób na stabilizowanie mety, tym bardziej, że jest to też związane z innymi deckami, które są. Natomiast no, Kuldotha jest, Kuldotha będzie i warto się na nią przygotować. Natomiast Kuldotha moim zdaniem nie robi wrażenia. No, taki klasyczny, klasyczny deck aggro, bez żadnej finezji, bez żadnego jakiegoś takiego em, bez takich ciekawych playów, w sensie, że faktycznie trzeba się zastanowić, czy trzeba e, pomyśleć. E, Natomiast oczywiście, no, jak z każdym deckiem, są gracze, którzy będą lepiej grali, będą bardziej doświadczeni, będą podejmowali lepiej, lepsze decyzje. No i są tacy, którzy e, będą podejmować te decyzje gorzej, więc traktowałbym go w takiej kategorii easy to learn, hard to master. Następnym deckiem, który jest w ramach e, takiej grupy aggro, to jest Mono Blue Aggro. I tutaj to się dzieli na dwa typy. Jeden to są klasyczne wróżki i o nich zaraz właśnie powiem. Natomiast drugim jest Mono Blue Terror. I tutaj, jeżeli chodzi o Mono Blue Terrora, to on się pojawia, jest. E, moim zdaniem nie jest jakiś wybitnym deckiem, jest bardzo łatwy do zatrzymania, ma wiele minusów, e, no, jest w stanie zaskoczyć, to na pewno, zwłaszcza na większych turniejach, natomiast e, nie jest to deck jakiś bardzo, bardzo mocny. E, Przeciwnie do wersji Dimirowej, o której też porozmawiamy sobie za chwilę w przypadku decków kontrolnych. I jeżeli chodzi o Mono Blue Terror, no to to jest fajny, przyjemny deck, który też gra dosyć szybko, który też w pewnym momencie będzie się pojawiał w mecie. Warto pamiętać, że taki deck istnieje. Natomiast nie spodziewałbym się, żeby robił jakieś niesamowite wyniki, żeby był jakimś tier jeden, który będzie pogrążał metę.
Natomiast w tej samej kategorii są też wróżki. I wróżki to jest deck, który uważam osobiście za jeden z najlepszych decków w Pauperze. E, Mówiłem też już o tym w ramach podcastu, natomiast chciałbym dodać to, że wróżki moim zdaniem, e, pomimo tego, że zmienia się Pauper, pomimo tego, że zmienia się meta, wróżki są bardzo dobrym wyborem, jeżeli chodzi o nieznajomość mety. To jest deck, który szybko gra, e, który mm, ma jednak dużo decyzji do podjęcia i jest trudnym deckiem, jest bardzo trudnym deckiem, natomiast gracze, którzy mają dużo doświadczenia i grają dobrze ogólnie w grę Magic, e, myślę, że bez problemu mogą e, wróżki wziąć na większy turniej i zrobić jakiś fajny wynik. Natomiast to jest deck, który moim zdaniem jest y, bardzo niedoceniany. Mm, To jest deck, który bardzo uczy też pokory, bardzo uczy tego, w jaki sposób e, drobne decyzje wpływają na większy efekt, taki efekt też kuli śnieżnej. Em, No tutaj na pewno wróżki są moim zdaniem jednym z najlepszych decków, więc na pewno będę się ich spodziewał więcej w mecie i mam poczucie, że e, jeszcze jest dużo opcji na złożenie czy na konkretne spisy, które mogą sporo namieszać tutaj w mecie i jest dużo przestrzeni na to, żeby wróżki jednak były takim e, filarem dla formatu, tak jak kiedyś mówiłem. Jeżeli o mnie chodzi, ja wróżki bardzo lubię. Mm, Mam nawet parę sukcesów e, wróżkami, także zdecydowanie jeżeli miałbym grać jakimś deckiem na turnieju takim większym, to pewnie się skłonię ku wróżkom. Idąc dalej, mamy kategorię decków Affinity. I tutaj mm, Affinity to jest taka kategoria decków, gdzie jest to niby aggro, ale jest to jednak bardziej midrange. Przede wszystkim mm, jest to deck, który bardzo mocno będzie wygrywał na value, który będzie bardzo długo budował swoją pozycję w danej grze, ale też ma możliwości na szybsze zabijanie. I to jest też ok. Natomiast mam poczucie, że czas Affinity trochę przeminął i zobaczymy to w najbliższych miesiącach. Z tego względu, że następny deck, który jest w kolejności, czyli Jund Wildfire, mm, bardzo szybko i bardzo mocno pnie się do góry, który również też jest deckiem midrange'owym. Natomiast jeżeli, o Jundzie zaraz porozmawiamy też, natomiast jeżeli chodzi o Affinity, e, no to tutaj Ja powiem szczerze, że dla mnie to jest deck, który, którym naprawdę trzeba umieć grać. Jakby w Affinity nie ma przypadków, nie ma... mm, Deck jest tak skonstruowany, że od pierwszego momentu grania, jakby tutaj każda decyzja będzie miała znaczenie, ale do tego stopnia, że em, tym deckiem trzeba naprawdę umieć zagrać, bo tutaj nie zdobywa się przewagi na dużych stworach, na y, kontrach, na drawie, tylko tutaj jest połączenie wszystkich tych elementów, gdzie jednak w każdym obszarze, czy to w kombacie, czy w tempo, czy jeżeli chodzi o artefakty, czy o value, czy o mm, draw engine, to tutaj Affinity jest na każdym z tych obszarów jest na skraju, jest na takim, jest w takim momencie, że em, bardzo łatwo spaść. Granie Affinity dla mnie to jest jak chodzenie po linie. I mam takie poczucie, że po prostu każdy najmniejszy błąd <clears throat> to jest przewrócenie się w którąś e, ze stron. Jeżeli chodzi o granie przeciwko Affinity, dla mnie osobiście to nie jest żadna przyjemność. E, O ile lubię grać z dekami typu midrange, tak e, Affinity dla mnie jest totalnie nie, nieprzyjemne. Nienawidzę grać na ten matchup. Tym bardziej, jeżeli e, matchup się ciągnie bardzo długo, ktoś nie umie grać tym deckiem, więc e, siłą rzeczy bardzo długo schodzi na podejmowanie decyzji. Jakby ja tego bardzo nie lubię. Jeżeli ktoś chce grać deckiem wymagającym czasu, który potrzebuje e, więcej przestrzeni na to, żeby e, grać dłużej, to e, raczej bym zachęcał do tego, żeby wybrać deck, który się zna. Bo deki, które wymagają czasu i w których się wolno gra, to jest gotowa recepta na terminację. I ja osobiście bardzo nie lubię grać do terminacji, zwłaszcza w momencie, kiedy przeważnie gram szybkimi dekami, właśnie po to, żeby uniknąć <laughs> terminacji. E, Więc siłą rzeczy to jest e, dla mnie problematyczne. I widziałem wielu graczy Affinity, którzy e, tak długo podejmowali decyzje, że przegrywali przez to, że zabrakło im czasu na e, wykorzystanie zasobów, które już e, zebrali. E, I to jest ta kategoria tutaj Affinity. Natomiast następna kategoria, tak jak już wspomniałem, to jest Jund. I to jest deck, który powstał e, moim zdaniem trochę z przypadku. W sensie jest to bardzo przemyślany deck, jest to bardzo dobry deck, natomiast e, mam poczucie, że trochę powstał z połączenia e, Gardensów i em, Jund Glee i trochę się to pomieszało.
I w pewnym momencie jednak mm, te karty zaczęły grać, zaczęło, zaczął się tworzyć nowy archetyp i ludzie zaczęli też patrzeć, że jednak to połączenie i te, e, te obszary mają sens. E, I jeżeli chodzi o mnie, uważam, że Jund w tej wersji aktualnie to jest chyba najlepszy deck zaraz po wróżkach. Z tego względu, że tutaj, mm, tutaj cały czas coś się dzieje. W przeciwieństwie do Affinity, które jednak jest deckiem e, balansującym na krawędzi, Jund robi to, co uwielbia, czyli kontroluje stół, dobiera masę kart, e, tworzy ogromne value w bardzo szybkim tempie. I tutaj mam takie poczucie, że Jund jest bardzo niedoceniany, do tego stopnia, że za niedługo myślę, że będzie jednym z topowych decków, jeżeli chodzi o metashare. Natomiast jest to deck, który wymaga jednak pilotowania w dobry sposób. E, No dobra, nie będę tego podawał już więcej jako argument, bo to każdy deck tego wymaga. Ale chodzi mi o to, że Jund tworzy tak dużą e, przewagę na kartach, które dobiera, tak dużą przewagę na stworach, które posiada, że bardzo trudno jest za tym nadążyć. Jeżeli e, ja dobieram dwie, trzy karty w turze, a przeciwnik dobiera tych kart pięć, sześć, to siłą rzeczy, siłą rozpędu ja nie będę w stanie go dogonić na value, chyba że go wcześniej zabiję. I to są takie problemy Junda, czyli szybkie deki, czyli na przykład Kuldotha, gdzie no tutaj Jund w pierwszych trzech, czterech rundach stabilizuje swoją sytuację, buduje pewien, pewien koncept na daną grę. Natomiast mm, szybkie deki mają szansę. W późniejszych turach Jund jest potężny. Ja myślę i mam wrażenie, że to będzie przyczyna e, bana, ale myślę, że w marcu zobaczymy ban Chrysalisa ze względu na Junda. Nie ze względu na e, Gruul Aggro, nie ze względu na Glee Combo, tylko właśnie ze względu na Junda, bo w tej, w tej konstrukcji Chrysalis robi po prostu niesamowitą robotę. E, I ten deck jest tak skonstruowany, że tutaj wykorzystywanie tego Chrysalisa jest obłędne. Jakby polecam zagrać tym deckiem, to jest też niesamowite doświadczenie, bo deck jest bardzo przyjemny w pilotowaniu, e, bardzo dużo daje radochy z <laughs> dobierania kart, zagrywania kart, skontrolowania stołu i z wygrywania. Tu, tu nie jest takie powolne zabijanie, e, ciupanie za jeden czy za dwa. Tutaj faktycznie można zrobić duże stwory, można zrobić duży atak, może się dziać dużo fajnych rzeczy. Zdecydowanie, zdecydowanie polecam.
Jeżeli chodzi o kategorię aggro, no to na ten moment tyle się e, wypowiem, bo to są deki, które mają powyżej pięciu procent metashare. Natomiast jeżeli chodzi o deki kontrolne, mm, to jest kolejna kategoria i tutaj głównym zwycięzcą jest deck Dimir Control. I on jest w różnych wersjach. Jest w wersjach z Gurmag Anglerem, jest w wersjach z Terrorem, ze Sneaky Snackerem, w różnych wariantach gra. Natomiast nie zmienia to faktu, że aktualnie jest to jeden z najlepszych kontrolnych deków. I przede wszystkim dlatego, że łatwy dostęp do e, counterspelli, do Snuff Outa, do różnych removali w czarnym, w połączeniu właśnie z kontrami z niebieskiego, daje bardzo dużo możliwości. Daje dużo czasu na rozwinięcie planu gry, daje dużo czasu na to, żeby w pewien sposób się odnaleźć i w pewien sposób wyrównać tą grę. Bardzo fajny deck, e, zdecydowanie polecam, e, natomiast myślę, że nie będzie jakoś mocno wojował, nie będzie tutaj nic takiego przegiętego. E, Natomiast myślę, że stopniowo, z tego co widzę, to raczej wersja Izzetowa będzie przejmować kontrolę ze względu na troszkę inny kąt działania, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że jedna i druga wersja w perspektywie następnych kilku miesięcy się utrzyma i że jednak ta kategoria kontroli będzie fajnie funkcjonować, bo niestety na ten moment e, to jest dosyć mały metashare procent. E, Drugim deckiem kontrolnym, który jest ciekawy, no to to są e, Gardensy, natomiast Gardensy coraz gorzej sobie radzą w mecie. Myślę, że ze względu na to, że właśnie pojawił się Jund, e, który poniekąd przejmuje większość zabawek Gardensów, a jest po prostu szybszy i ma lepsze value. Jeżeli chodzi o następną i ostatnią już kategorię, czyli combo deki, no to tutaj zdecydowanym zwycięzcą jest e, Glee Combo. E, I to jest deck, który uważam, że długo brakowało w Pauperze, że brakowało takiego stabilnego, fajnego komba, które jednak wygrywa, ale nie, nie jest jakoś bardzo opresyjne. E, Glee Combo jest w dwóch wersjach, w wersji Golgari i w wersji Jundowej. I mam poczucie, że wersja Jundowa jest e, troszeczkę słabsza, mniej stabilna, e, natomiast wersja Golgari jest zdecydowanie taka bardziej, em, że robi to, co, to, co chce robić, że się nie, nie rozdrabnia na Chrysalisy, na e, Breath Weapony, Makeshift Munitions i tak dalej, tylko po prostu skupia się na tym, co chce robić, czyli e, Glee Combo i, i zabicie w tej lub w następnej turze. E, Myślę, że Glee Combo jest takim deckiem, które w najbliższym czasie będzie coraz bardziej widoczne i w perspektywie banów może być tak, że coś tam zwróci uwagę. Raczej bym się nie spodziewał, że samo combo dostanie bana, No ale pewnie tutaj, e, tak jak rozmawialiśmy przy Jundzie, e, jeżeli by został zbanowany Chrysalis, no to pewnie to też znacząco wpłynie na funkcjonowanie Glee. E, więc warto mieć też na uwadze ten deck. Jest to mocny deck, który kręci się e, bardzo rozważnie. W sensie takie komba już były w Pauperze i to nie jest jakiś duży problem. Natomiast setup do tego komba jest bardzo ciekawy i jest dużo fajnych opcji na to, żeby e, dobierać karty, na to, żeby znaleźć protekcję, na to, żeby wykorzystać plusy tego, że ten deck ma głównie kolor zielony i czarny w sobie. Jeżeli chodzi o metę, to tyle aktualnie. E, W najbliższym czasie, już za tydzień, jest Common Sense e, w Rzeszowie. Mm, Już teraz jest zapisanych ponad dwadzieścia osób. E, Z tego co wiem, będzie też e, dodatkowe osoby, które się jeszcze nie zapisały, czyli będzie pewnie około trzydziestu lub trochę powyżej trzydziestu osób. Także też zapraszam serdecznie. Fajne nagrody, fajny turniej. E, I myślę, że też fajna, fajne doświadczenie, żeby potestować przed większymi turniejami typu Common Poznań, który już w kwietniu, czy turniej na Paprykarzu początkiem marca. Dzięki serdeczne za wysłuchanie. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Cześć.